Nie muszę być silna, żeby wygrać wojnę. Te słowa wypowiedziała podporucznik Emilia Wysocka podczas odprawy, a w sali zapadła cisza tak głęboka, że słychać było, jak ktoś z tyłu nerwowo uderzał palcem o stół. Wszyscy spojrzeli na nią, jakby właśnie zakwestionowała sens bycia żołnierzem. W końcu, jak można mówić o zwycięstwie w wojnie, nie będąc silnym? Dla nich siła oznaczała mięśnie, głos, rangę, doświadczenie bojowe. Dla niej coś zupełnie innego. Emilia była jedyną kobietą w batalionie zwiadowczym siedemnastej Brygady. Miała trzydzieści lat, wzrost przeciętny, spojrzenie ostre jak klinga noża. Nie krzyczała, nie narzucała się, ale w jej milczeniu było coś, co kazało ludziom patrzeć dwa razy, zanim zadrwili. Niestety nie wszyscy potrafili to dostrzec. Dla większości była po prostu kobietą w mundurze, ciekawostką, nie zagrożeniem. A dla porucznika Radwana, jej dowódcy, była błędem systemu. Radwan nie znosił kobiet w armii. Nie dlatego, że były słabe, tak mówił, ale dlatego, że odwracały uwagę. Emilia znała jego poglądy od pierwszego dnia, gdy przydzielono ją do jego jednostki. Na odprawach przerywał jej, poprawiał jej raporty, a czasem rzucał pół żartem, pół poważnie: zrób nam kawę, Wysocka, i pokaż, że w czymś naprawdę jesteś dobra. Śmiech kolegów bolał bardziej niż same słowa. Tego dnia, gdy wypowiedziała swoje zdanie, Radwan skrzywił się. Co to ma znaczyć, podporuczniku? Spytał z ironią w głosie. Jeśli nie siłą, to czym pani zamierza wygrać? Łzami? Kilku żołnierzy zaśmiało się głośno. Emilia uniosła wzrok. Inteligencją, dyscypliną i wiarą w to, że człowiek nie musi być brutalny, żeby być skuteczny. W odpowiedzi Radwan prychnął. Proszę zapamiętać, że wojna nie zna litości, a kto nie potrafi być twardy, ginie pierwszy. Odwrócił się, kończąc temat. Ale dla Emilii to był dopiero początek. Po odprawie, w korytarzu, żołnierze rozeszli się, szeptając między sobą. Znowu się wymądrzała. Zaraz zobaczymy, jak ta jej inteligencja działa, jak pole zacznie płonąć. Emilia słyszała każde słowo, choć szli kilka kroków przed nią. Nie zareagowała. Wiedziała, że czasem najlepszą odpowiedzią na śmiech jest cisza i konsekwencja. Tego wieczoru siedziała w kantynie, patrząc na swoje odbicie w ciemnym oknie. Wspomnienia wracały. Akademia wojskowa, lata treningu, krew na dłoniach, gdy opatrywała rannego towarzysza na ćwiczeniach. To nie była pierwsza raz, kiedy ktoś wątpił w nią, ale po raz pierwszy poczuła, że musi udowodnić coś nie tylko sobie, ale wszystkim wokół. Nie dlatego, że pragnęła uznania, ale dlatego, że wiedziała, iż każda kobieta po niej zostanie oceniona przez pryzmat jej porażki lub zwycięstwa.
Kiedy reszta batalionu spała, ona siedziała nad mapą. Analizowała możliwe drogi ewakuacji, słabe punkty, teren. Czuła coś w powietrzu, napięcie, które zwiastowało nadchodzącą próbę. I wiedziała, że przyjdzie dzień, w którym będzie musiała postawić wszystko na szali. I wtedy, tylko wtedy, zrozumieją, co naprawdę znaczy siła. Następnego ranka obóz tętnił życiem. Mgła unosiła się nisko nad poligonem, a zapach wilgoci mieszał się z zapachem smaru i potu. Porucznik Radwan ogłosił test sprawnościowy. Marsz z pełnym ekwipunkiem na dystansie trzydziestu kilometrów połączony z symulacją akcji ewakuacyjnej. Zobaczymy, kto naprawdę potrafi walczyć, powiedział z uśmiechem, który bardziej przypominał wyzwanie niż zachętę. Emilia wiedziała, że to nie przypadek. Od początku marszu czuła ciężar plecaka, ale jeszcze bardziej czuła ciężar spojrzeń. Dwóch żołnierzy z plutonu Radwana, Wierzbicki i Turek, wymieniali między sobą żarty, gdy tylko się zbliżała. Uważaj, bo się potknie i trzeba ją będzie nieść. Może poprosi o parasolkę. Śmiech był głośny, a Radwan nie reagował. Wręcz przeciwnie, zdawał się czerpać satysfakcję z tej sceny. Po godzinie marszu teren zrobił się trudniejszy. Deszcz zamienił ścieżkę w błotnistą rzekę. W pewnym momencie Wierzbicki poślizgnął się, upadł i skręcił kostkę. Reszta grupy zatrzymała się, ale Radwan nakazał kontynuować. Emilia była jedyną, która bez słowa zdjęła plecak i ruszyła, by pomóc rannemu. Zostaw go, Wysocka, rzucił Radwan ostrym tonem. To nie przedszkole. Emilia nie odpowiedziała. Chwyciła rannego pod ramię, przerzuciła jego karabin przez ramię i ruszyła dalej. Kiedy w końcu dotarli do punktu zbiórki, była cała w błocie. Żołnierze śmiali się, a Radwan patrzył z wyższością. Gratulacje, podporuczniku. Uratowała pani bohatera, ale straciła pani punkt za dyscyplinę. Cisza spadła jak nóż. Za dyscyplinę? Spytała cicho. Czy za człowieczeństwo? Radwan zbliżył się do niej. Jego głos był spokojny, ale zimny. W armii nie ma miejsca na sentymenty. Kobiety zawsze myślą sercem, dlatego nie dowodzą. Te słowa rozbrzmiały jak policzek. Ktoś z tyłu parsknął śmiechem. Emilia stała w miejscu. Błoto ściekało z jej munduru, a jej dłoń drżała. Nie z gniewu, z determinacji. Tego wieczoru w namiocie rozegrała się cicha burza. Kilku żołnierzy przyszło do niej, zawstydzonych tym, co się stało. Jeden z nich, starszy kapral Nowak, powiedział: Nie przejmuj się. On tak ma. Kiedyś i jemu ktoś pokaże, co to znaczy godność. Emilia uśmiechnęła się blado, ale nic nie odpowiedziała. Wiedziała, że słowa są tanie. Liczą się czyny. Tego samego dnia wieczorem, gdy Radwan sporządzał raport, Emilia zapukała do jego biura.
Proszę o zgodę na udział w operacji rozpoznawczej jutro rano, powiedziała spokojnie. Zgoda, odparł bez emocji. Ale jeśli pani zawiedzie, nie będzie już miejsca dla pani w tej jednostce. Wtedy po raz pierwszy spojrzał jej w oczy, jakby chciał ją złamać samym wzrokiem. Nie zawiodę, odpowiedziała cicho. Gdy wyszła, wiatr uderzył w ściany namiotu, jakby świat sam chciał ją ostrzec. Ale w jej głowie była tylko jedna myśl. Nie muszę być silna, żeby wygrać wojnę. Muszę być wierna temu, w co wierzę. Tamtej nocy, zanim zasnęła, Emilia otworzyła notatnik i napisała jedno zdanie. Godność to broń, której nie da się rozbroić. Nie wiedziała jeszcze, że nazajutrz będzie musiała udowodnić to wszystkim na oczach całego batalionu. Świt był zimny i cichy. Emilia ruszyła o czwartej rano wraz z małym oddziałem zwiadowczym. Czterech ludzi, jeden cel. Sprawdzić wioskę po drugiej stronie doliny, gdzie według raportu mogły znajdować się symulowane siły przeciwnika. Ćwiczenia miały charakter testowy, ale Radwan potraktował je jak misję życia i śmierci. Zobaczymy, jak pani poradzi sobie bez teorii, rzucił poprzedniego wieczoru, zanim zniknął w namiocie dowodzenia. Mgła spowijała dolinę jak mleczna zasłona. Emilia szła pierwsza z radiostacją na ramieniu. Każdy krok był przemyślany, każdy gest wyuczony. W pewnym momencie usłyszała trzask w słuchawce. Tu Radwan, raportować pozycję. Emilia nacisnęła przycisk. Alfa jeden, pozycja stabilna, brak kontaktu. Po chwili cisza i nagle przerwać misję, natychmiast wracać. Ale sygnał zanikł. Nie wiedziała jeszcze, że właśnie w tej chwili Radwan stracił kontakt z całym zespołem, a kiedy nie otrzymał odpowiedzi, uznał to za błąd operacyjny dowodzącej zwiadem. Po godzinie oddział Emilii dotarł do wioski. Znaleźli symulowane miny i pułapki, ale też ślady świeżego ruchu, jakby ktoś rzeczywiście przebywał tam nocą. Emilia kazała się wycofać, jednak zanim zdążyli wrócić, z głośników na poligonie rozległ się alarm. Błąd dowodzenia w sektorze Alfa, strata łączności, symulowane ofiary. Gdy wrócili, czekał na nich cały batalion. Radwan stał na środku placu, zimny jak stal. Czy pani rozumie, co się właśnie stało, podporuczniku? Zapytał głośno, tak by wszyscy słyszeli. Przez panią system symulacji uznał oddział za utracony. Gdyby to była prawdziwa misja, wszyscy by zginęli. Emilia próbowała wyjaśnić, że rozkaz odwołania misji przyszedł zbyt późno, że sygnał zanikł. Ale Radwan nie chciał słuchać.
Wystarczy, Wysocka, krzyknął. Niech pani nie szuka wymówek. Zawiodła pani. Po raz kolejny kobieca emocjonalność wygrała z rozsądkiem. Cisza na placu była cięższa niż błoto po deszczu. Ktoś z tyłu zachichotał, ktoś inny spuścił wzrok. Emilia czuła, jak gorąco wstępuje jej do twarzy. Chciała coś powiedzieć, ale każde słowo byłoby jak iskra w beczce prochu. Więc milczała. Radwan podszedł bliżej z notatnikiem w dłoni. Od dzisiaj zostaje pani odsunięta od dowodzenia. Niech pani obserwuje, jak wygląda prawdziwa służba. I wtedy zrobił coś, czego nikt się nie spodziewał. Zerwał z jej munduru naszywkę dowódcy zwiadu i rzucił ją w błoto. Tu jest pani miejsce. Nikt się nie ruszył. Tylko kapral Nowak patrzył na to z niedowierzaniem. Emilia pochyliła się, podniosła naszywkę i zapięła ją z powrotem, powoli, z godnością, której Radwan nie potrafił zrozumieć. Jeśli chce pan udowodnić swoją siłę, proszę to zrobić na polu walki, nie na cudzym honorze, powiedziała cicho, ale każdy słyszał jej słowa. Radwan uniósł brew. Zobaczymy, kto pierwszy straci honor, podporuczniku. Kiedy odchodziła, żołnierze rozstąpili się jak woda przed kamieniem. Wtedy poczuła coś nowego, nie gniew, nie wstyd, lecz zimną, skupioną determinację. W głowie miała jedno zdanie. Nie muszę ich przekonywać. Prawda znajdzie mnie sama. Tamtej nocy Radwan złożył raport, w którym oskarżył ją o błąd proceduralny i niesubordynację. Ale w dokumentacji technicznej pojawiła się anomalia, ślad transmisji radiowej, którego nikt nie potrafił wytłumaczyć. I to był początek końca kłamstwa. Trzy dni później w bazie zjawiła się komisja wojskowa. Sześciu oficerów, chłodne spojrzenia, papierosy gaszone w metalowych popielniczkach. Siedzieli w namiocie przesłuchań, jakby każdy ruch był rytuałem. Emilia została wezwana jako świadek i oskarżona zarazem. Podporucznik Wysocka, czy potwierdza pani, że to pani dowodziła zespołem zwiadowczym w sektorze Alfa? Zapytał pułkownik w szarym mundurze. Tak, potwierdzam. I że utraciła pani łączność z dowództwem, nie wykonując rozkazu odwrotu? Rozkaz dotarł z opóźnieniem. Nagrania radiowe to potwierdzą. Pułkownik spojrzał na nią z lekkim uśmiechem. Nagrania zaginęły, podporuczniku. W sali zapadła cisza. Emilia poczuła, jak serce uderza w rytmie marszu. Wiedziała, co to oznacza. Ktoś zniszczył dowody. A w całym batalionie tylko jedna osoba miała do nich dostęp. Radwan. Wieczorem w kantynie podszedł do niej Nowak. Wysocka, słyszałem, że chcą to zamieść pod dywan. Radwan ma znajomości w sztabie. Emilia spojrzała na niego spokojnie.
To nie ma znaczenia. Prawda zawsze zostawia ślad. Tamtej nocy długo nie mogła zasnąć. Przewracała się w łóżku, słuchając szumu wiatru. W głowie miała obrazy. Błoto na placu, drwiące spojrzenia, dźwięk głosu Radwana, gdy mówił: kobiety zawsze myślą sercem. I wtedy coś w niej pękło. Strach ustąpił miejsca pewności. Wiedziała, że jeśli teraz zamilknie, pozwoli, by każdy następny głos kobiety w armii został stłumiony jeszcze zanim wybrzmi. Następnego ranka pojawiła się w biurze komisji. Złożyła raport z własną analizą techniczną transmisji radiowej, wykres sygnału, który udało jej się odzyskać z kopii zapasowej zapisanej w pamięci osobistego odbiornika. To był dowód, że rozkaz Radwana został wysłany z opóźnieniem, celowo. Pułkownik, przeglądając dane, uniósł wzrok. Czy pani zdaje sobie sprawę, że oskarża pani swojego przełożonego o manipulację i nadużycie władzy? Tak, odpowiedziała Emilia. I jestem gotowa zeznawać pod przysięgą. Wieść o jej decyzji rozeszła się po bazie jak ogień. Jedni szeptali, że jest odważna, inni, że szalona. Radwan udawał spokój, ale jego spojrzenie mówiło wszystko. Wiedział, że jeśli ona wygra, on przegra wszystko. Podczas kolejnego przesłuchania stanęli naprzeciw siebie. Dwójka żołnierzy, dwa światy. Radwan mówił pewnie, używał słów jak noży, wmawiał komisji, że to ona zawiodła i teraz szuka winnych. Emilia słuchała w milczeniu, a potem powiedziała tylko jedno zdanie. Panie poruczniku, prawda nie potrzebuje krzyku. Wystarczy, że przestaniemy się jej bać. Wtedy pułkownik poprosił o odtworzenie kopii nagrania. Wszyscy zamarli. Głos Radwana zabrzmiał w radiu. Odwrót natychmiast. Powtórz. Odwrót. Ale w tle słychać było trzaski, przerwy i wreszcie komunikat techniczny. Sygnał wysłany z opóźnieniem czterdzieści siedem sekund. Cisza trwała dłużej niż jakakolwiek odpowiedź. Emilia wiedziała, że od tej chwili nic już nie będzie takie samo. Po przesłuchaniu wyszła na zewnątrz. Padał lekki deszcz. Spojrzała w niebo, jakby po raz pierwszy od dawna mogła oddychać. Wiedziała, że to dopiero początek bitwy. Nie o stanowisko, lecz o godność. I że każdy krok odtąd będzie świadectwem, że warto było mówić, nawet jeśli głos drżał. Dzień rozprawy był chłodny i jasny. Słońce przebijało się przez chmury jak ostrze, a plac apelowy błyszczał od rosy. Cały batalion został zebrany. Rozkaz dowództwa. Publiczne wysłuchanie sprawy podporucznik Emilii Wysockiej i porucznika Radwana. Miało to być przykładne postępowanie dyscyplinarne. Emilia stała na środku, w czystym mundurze, bez odznaczeń. Czuła ciężar setek spojrzeń, niektóre pełne ciekawości, inne niechęci. Kilka cichego wsparcia. Radwan, jak zawsze pewny siebie, stał naprzeciwko niej.
Na jego twarzy widniał uśmiech kogoś, kto wciąż wierzy, że system stanie po jego stronie. Pułkownik z komisji odczytał protokół, zarzuty, daty, decyzje, a potem powiedział: Dzisiaj wysłuchamy obu stron. Zacznijmy od podporucznik Wysockiej. Emilia wzięła głęboki oddech. Jej głos był spokojny, ale w każdym słowie brzmiała siła. Nie jestem tu, by się bronić. Jestem tu, by powiedzieć prawdę. Kiedy traciliśmy łączność w sektorze Alfa, mój oddział wykonał wszystkie procedury. Rozkaz odwrotu dotarł z opóźnieniem i to nie był przypadek. Na sali poruszenie. Radwan uśmiechnął się lekko, jakby słyszał bajkę. To poważne. Oskarżenie, podporuczniku, powiedział. Ma pani dowody? Emilia skinęła głową. Tak, włączyła odtwarzacz. Głos Radwana znów rozbrzmiał, tym razem przed całą jednostką. Szum, trzaski, opóźnienie. I potem cisza, długa, ciężka, nieunikniona. Pułkownik spojrzał na Radwana. Czy porucznik chce się odnieść? Radwan milczał. Po raz pierwszy jego pewność siebie pękła. Wiedział, że nie może zaprzeczyć, bo dane z kopii zapasowej potwierdzały każde słowo Emilii. Wtedy spróbował ostatniego manewru. To była decyzja taktyczna. Chciałem przetestować reakcję zespołu. Pułkownik zmarszczył brwi. Testować ludzi bez informowania ich, narażając ich reputację? To nie taktyka, to pycha. Z tyłu ktoś z żołnierzy szepnął, w końcu ktoś to powiedział. Emilia stała nieruchomo. Nie triumfowała, nie miała w sobie gniewu, tylko spokój. Wiedziała, że prawda nie zawsze przynosi ulgę, ale zawsze oczyszcza. Pułkownik zakończył przesłuchanie. Zgodnie z decyzją komisji, porucznik Radwan zostaje tymczasowo zawieszony w obowiązkach dowódcy do czasu dalszego postępowania. Podporucznik Wysocka zostaje przywrócona do służby. Przez chwilę nikt się nie ruszał. Cisza była prawie święta, a potem, niespodziewanie, starszy kapral Nowak wstał. Potem drugi żołnierz i trzeci. W końcu cały batalion powstał, w milczeniu, bez rozkazu. Radwan spuścił wzrok. Pułkownik spojrzał na Emilię. Widzi pani, podporuczniku? Szacunek zdobywa się nie siłą, a odwagą. Emilia skinęła głową. Jej oczy błyszczały, ale nie ze łez. Z ulgi. Wiedziała, że to nie był koniec, tylko początek czegoś nowego. Nie tylko dla niej, ale dla każdej kobiety, która kiedykolwiek musiała udowadniać, że jest wystarczająco silna. Po apelu podeszło do niej kilku żołnierzy. Nikt nie mówił wiele. Wystarczyło jedno słowo, wypowiedziane przez Nowaka. Dziękujemy. Tego wieczoru Emilia siedziała na ławce przed koszarami, patrząc na zachodzące słońce. W dłoniach trzymała stary notatnik. Na pierwszej stronie wciąż widniało zdanie: godność to broń, której nie da się rozbroić. Teraz wiedziała, że to prawda, nie teoretyczna, lecz żywa, wyryta w sercach tych, którzy widzieli, jak powstaje sprawiedliwość.
Minęły trzy miesiące od dnia rozprawy. Baza żyła dalej. Ćwiczenia, raporty, odprawy. Ale coś się zmieniło. Nie w rozkazach, nie w strukturach, lecz w spojrzeniach ludzi. Gdy Emilia przechodziła przez dziedziniec, nikt już nie szeptał za jej plecami. Zamiast tego żołnierze kiwali jej głową z szacunkiem. Czasem nieśmiało, czasem z uśmiechem, ale zawsze szczerze. Porucznik Radwan został przeniesiony do innej jednostki, czekając na decyzję o dalszej służbie. Niektórzy mówili, że stracił wszystko. Emilia myślała inaczej. Wiedziała, że każdy człowiek może upaść, ale tylko niektórzy potrafią się podnieść. I to nie dla kariery, lecz dla prawdy. Pewnego dnia w magazynie sprzętu znalazła na stole kopertę. W środku naszywka dowódcy zwiadu, ta sama, którą Radwan kiedyś rzucił w błoto. Na odwrocie kartki widniał krótkie zdanie, napisane jego charakterem pisma. Nie rozumiałem siły, dopóki nie zobaczyłem, jak pani walczy. Nie było podpisu, ale nie musiało go być. Wieczorem Emilia usiadła nad brzegiem rzeki, patrząc, jak słońce chowa się za wzgórzami. Myślała o wszystkich dniach, które ją tu przywiodły, o strachu, wstydzie, determinacji i o jednym momencie, w którym postanowiła mówić, choć wiedziała, że może ją to zniszczyć. Czasem ktoś pytał ją później, czy było warto? Zawsze odpowiadała tak samo. Warto było dla tej jednej chwili ciszy, w której wszyscy wstali. Bo wtedy zrozumiałam, że siła nie polega na tym, by zwyciężać innych, lecz by nie zdradzić samej siebie. Po roku Emilia otrzymała awans, ale bardziej niż stopień cieszyło ją coś innego, że w jednostce pojawiły się trzy nowe kobiety, które zgłosiły się na ochotnika. Jedna z nich, młoda kapral Kowalczyk, podeszła do niej po pierwszym dniu szkolenia. Pani podporuczniku, wszyscy mówią, że to dzięki pani tu jesteśmy. Emilia uśmiechnęła się. Nie dzięki mnie, dzięki temu, że ktoś kiedyś nie odwrócił wzroku, kiedy było trudno. Nocą, w ciszy koszar, usiadła przy biurku i otworzyła swój notatnik. Dopisała ostatnie zdanie pod starym mottem. Godność to broń, której nie da się rozbroić, ale trzeba mieć odwagę, by ją nosić. Zamknęła notes, zgasiła lampkę. Wokół panowała cisza. Ta prawdziwa, nie z braku słów, lecz spokoju, który przychodzi po walce wygranej nie z wrogiem, a z własnym lękiem. A kiedy rano rozległ się dźwięk trąbki, wstała spokojnie, założyła mundur i spojrzała w lustro. W jej oczach nie było dumy ani gniewu, tylko spokój kobiety, która wie, że przeszła przez piekło i nie utraciła serca. Bo wojna, którą wygrała, nie była zapisana w raportach. Była wojną o to, by móc patrzeć ludziom w oczy bez wstydu. I o to, by każda następna kobieta w mundurze nie musiała zaczynać od obrony swojego prawa do odwagi. I może właśnie dlatego, gdy dziś ktoś cytuje jej słowa z tamtej odprawy, Nie muszę być silna, żeby wygrać wojnę. Wypowiada je nie ze zdziwieniem, ale z podziwem. Bo w końcu zrozumieli, że prawdziwa siła nie krzyczy. Prawdziwa siła trwa w ciszy.